Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku vloga Jak nauczyć swoje dziecko angielskiego. Nazywam się Paulina Tarachowicz i prowadzę bilikid.pl. W związku z tym, że wczoraj świętowaliśmy 11 listopada, bardzo ważne dla Polaków święto, dziś chciałam rozwinąć temat, rozwinąć taki pogląd, który często możesz usłyszeć, że nie można, nie da się nauczyć języka obcego, kiedy jeszcze dobrze dziecko nie zna języka swojego, ojczystego, polskiego. Czy to prawda? Myślę, że znasz odpowiedź. Teza ta jest błędna. A dlaczego tak jest? W dzisiejszym odcinku będziemy rozwijać właśnie ten temat. Zapraszam. Zanim przejdę do konkretu, chciałam Ci przypomnieć, że moją misją, misją Bilikid od tych kilku lat, w których tworzę już tę przestrzeń w sieci, jest to, żeby za kilka, kilkanaście lat nie było w Polsce wyjątkiem, czy nie było w Polsce dziwną sytuacją, że używamy języka polskiego i jeszcze języka obcego, że w polskich domach mówi się oczywiście po polsku, ale że jeszcze naturalnym jest, że mówi się także w innym języku. I to próbuję udowodnić swoim przykładem, przykładem znajomych rodzin. Takich rodzin jest już bardzo dużo. Chciałabym, żeby to nikogo nie dziwiło i żeby właśnie nie było takich poglądów, że trzeba najpierw znać język ojczysty, żeby dobrze nauczyć się języka obcego. No właśnie, my nazywamy, my to rozróżniamy. Język ojczysty, język obcy, język mój, język obcy. To obcy jest nacechowane tak delikatnie negatywnie. Lepiej używać zwrotu język drugi lub język mniejszościowy, może niekoniecznie obcy, ale zanim przejdziemy właśnie do tego obcego, chciałam się odwołać do moich poznańskich doświadczeń, do poznańskich historii. Nie jestem poznanianką, jestem tutaj od kilkunastu lat, przyjechałam ze Starachowic z województwa świętokrzyskiego i tutaj w Poznaniu właśnie zauważyłam, że ten 11 listopada jest bardzo celebrowany w wyjątkowy sposób, bo możesz właśnie w Poznaniu, w Wielkopolsce zjeść tego dnia unikatowego rogala marcińskiego oraz właśnie na 11 listopada tradycyjną potrawą tutaj w Wielkopolsce jest gęsina, specjalnie przyrządzana na tę właśnie okazję. I teraz, dlaczego mówię o tej gęsinie? Krąży taka historia, swego rodzaju taka miejska legenda, która bardzo mi się skojarzyła właśnie z sytuacją tego nauczania języka obcego w stosunku do języka ojczystego i ta historia dotyczy gęsiny właśnie. Otóż w pewnej rodzinie Przyrządzano co roku na 11 listopada właśnie gęsinę. I pani domu podawała tę potrawę i potrawa miała obcięte końce z jednej i z drugiej strony. Ta pieczona gęś z dodatkami miała obcięty po prostu kawałek początku, kawałek końca. Pewnego razu podczas kolejnej takiej uczty ktoś zapytał, dlaczego właściwie ta potrawa ma obcięte końce. Wówczas gospodyni powiedziała, że w jej rodzinnym domu wcześniej, jak była dzieckiem, też przyrządzano tę potrawę tak, że miała obcięte końce. Na co mama gospodyni, która właśnie w przeszłości organizowała ucztę i przyrządzała tę gęsinę, powiedziała, że robiła tak, bo miała za małe naczynie. I po prostu, żeby cała zawartość zmieściła się do naczynia, to ona musiała jeszcze, <laughs> jak przygotowywała, obciąć początek i koniec. Dlaczego o tym mówię? No właśnie, podczas uczty, którą przygotowała gospodyni, mówiło się, u nas gęsinę podaje się z obciętym początkiem i końcem, bo zawsze się tak robiło, bo tak było w domu rodzinnym, bo zawsze wszyscy tak robili. I nie dochodzi się dlaczego. Tak samo jest z tym poglądem. Nie można uczyć dziecka języka obcego, gdy nie zna jeszcze języka polskiego. Dlaczego? Bo nie. <laughs> I to jest właśnie ta analogia. A wracając jeszcze do moich poznańskich historii, chciałam powiedzieć, że swoje pierwsze kroki w zawodzie, takie oficjalne, stawiałam jako lektor języka angielskiego w przedszkolu. I pamiętam moje pierwsze w życiu zebranie z rodzicami właśnie w roli lektora języka angielskiego, który dostał grupę dzieci najmłodszych, trzyletnich, i pamiętam pierwsze pytanie skierowane do mnie od rodzica dziecka trzyletniego, a właściwie taki zarzut, w którym pan powiedział, że on się nie zgadza, żeby dziecko chodziło na angielski, bo nie zna jeszcze języka polskiego i on nie chce, żeby dziecko uczyło się języka angielskiego. No właśnie, pogląd ten jest dość mocno zakorzeniony gdzieś w takiej wiedzy ogólnej, natomiast naukowcy, znawcy tematu, osoby działające w tym środowisku nabywania języków obcych przez dzieci mówią zupełnie coś innego. A co mówią? Tego zaraz się dowiesz. Teraz wleci trochę nazwisk. Będę się popisywała znajomością nazwisk różnych naukowców oraz żargonu pedagogicznego. Żartuję oczywiście. Postaram się to powiedzieć w jak najbardziej przystępny sposób. Zacznę od tego, że zauważ, że tendencja do organizowania instytucjonalnych zajęć z języka obcego, które zapewnia podstawa programowa, jest malejąca. To znaczy, chodzi mi o to, że zaczyna się uczyć języka obcego od coraz młodszego wieku.
Kiedy ja zaczynałam swoją formalną edukację w przedszkolu, to język angielski był dodatkowy, czyli nie był obowiązkowy, natomiast obowiązkowy był dopiero, gdy byłam w klasie czwartej szkoły podstawowej. Jest to dość dziwne w porównaniu z tym, co dzieje się teraz, bo teraz normalną, powszechną, nie budzącą żadnych wątpliwości praktyką jest, że angielski jest już nawet w żłobku. A czy w żłobku dzieci płynnie, pięknie, bez błędów porozumiewają się po polsku? No nie, czasami idą do żłobka, często idą do żłobka, nie mówiąc jeszcze w żadnym języku, a już mają jakąś akwizycję, już są poddane na osłuchiwanie się także z językiem obcym, najczęściej językiem angielskim. Ktoś te zasady ustala. Natomiast ja chciałam dzisiaj odnieść się do moich osobistych doświadczeń, spotkań, rozmów ze światem naukowym, czy z osobami, które są zainteresowane tematem. I pierwszą osobą, którą oczywiście chcę wspomnieć, jest dr Sonia Szramek-Karcz, która prowadzi projekt naukowo-dydaktyczny Languages and Emotions i właśnie organizuje konferencję dotyczącą dwujęzyczności zamierzonej, czyli sytuacji, kiedy rodzic, który nie jest natywnym użytkownikiem języka, przekazuje go dziecku. Bo pamiętaj, to też jest misją mojego bloga, żeby zawsze popularyzować pogląd i przypominać, że każdy może przekazywać dziecku język obcy bez względu na stopień jego znajomości. To nie jest moje przekonanie, to jest pogląd uzasadniony właśnie badaniami dr Soni Szramek-Karcz, która wiele lat spędziła odwiedzając rodziny, które porozumiewały się w Polsce po polsku i jeszcze w jakimś dodatkowym języku, i wnioskami ze swoich badań właśnie popiera ten pogląd, który przed chwilą Ci przekazałam. Dodatkowo dr Sonia Szramek-Karcz na konferencji w 2017 roku, czyli na spotkaniu, w którym miałam okazję poznać ją osobiście, powiedziała, że najlepszym sposobem na przekazywanie dziecku języka jest, nazwała to strategia serca, czyli po prostu tak, jak czuje rodzic. Czyli jeżeli czujesz, że robisz dobrze, że mówisz do dziecka, które jeszcze w ogóle nie mówi w żadnym języku, i po polsku, i po angielsku, czy po niemiecku, czy w każdym innym języku, jeżeli czujesz, że to jest dobre, to zaufaj swojej intuicji, to na pewno jest dobre, a dr Sonia Szramek-Karcz sprawdziła to z punktu widzenia naukowego. Na tej samej konferencji, o której przed chwilą wspomniałam, z tym, że rok później usłyszałam o badaniach profesora Tarkowskiego z Uniwersytetu Medycznego w Lublinie, który właśnie pracuje tam w Zakładzie Patologii i Rehabilitacji Mowy, że językiem najbliższym dla dziecka, w którym dziecko czuje się najbezpieczniej, który wzbudza w dziecku poczucie bezpieczeństwa, jest język matki. Przy czym język matki nie został tu określony jako język ojczysty matki, czy język, który matka nabyła. To jest język, którego matka używa, to są zdrobnienia, to są wyrazy dźwiękonaśladowcze. A czy to jest oficjalny język polski? No nie. To skoro możemy używać do małego dziecka różnych dziwnych wyrazów wymyślonych przez siebie, zdrobnień, wyrazów dźwiękonaśladowczych, to czemu nie możemy używać języka obcego, tego nie ojczystego, tego drugiego, mniejszościowego? Możemy, bo język, który lubi dziecko, w którym dziecko czuje się bezpiecznie, to język matki. W moim przypadku od urodzenia mówiłam do synów w języku polskim i w języku angielskim. I mówię o tym, że była to taka hybryda językowa i dla moich dzieci jest to do tej pory bardzo naturalne, że mama używa w stosunku do nich dwóch języków. Jest to tak naturalne, że mój starszy syn, który w tej chwili ma 5 lat, nie potrafi odpowiedzieć na pytanie, kto nauczył cię języka angielskiego, bo on nie czuł się uczony. Poza tym, mało tego, gdy poszedł do przedszkola, takiego zwykłego polskiego przedszkola, to po pierwszych dniach był bardzo zdziwiony, że inne mamy mówią tylko po polsku. Dalej, kolejną osobą, o której chciałam wspomnieć, jest autorka książki Języcznie, Jagoda Ratajczak. Jest to książka, którą ostatnio przeczytałam, dlatego łatwo mi się też do niej odwołać. Jagoda za Chomskim mówi, szerzy pogląd o tym, że w świecie jest mniej ludzi posługujących się jednym językiem niż tych, którzy posługują się dwoma językami i wieloma, a my wciąż dziwimy się i szukamy jakichś argumentów, które przemawiają za tym, żeby się posługiwać tylko dobrze tym ojczystym i ewentualnie zacząć uczyć się języka obcego, gdy już opanujemy dobrze ten język ojczysty. To, że dzieci mają możliwość nabywać kolejny język od początku, od urodzenia, od bardzo wczesnego dzieciństwa, niesie za sobą bardzo wiele, wiele zalet, między innymi pomaga zrozumieć świat i pomaga budować taką świadomość fonologiczną słowa. Oho, pojawił się trudny termin. Chodzi o to, że dziecko jest w stanie z potoku słów wyodrębnić słowa z danego języka oraz że ma świadomość budowy słowa, ale coś jeszcze. Dziecko, które od maleńkości nabywa dwa języki, uczy się, wie, czuje to, że świat można opisywać na wiele sposobów. Jak?
No właśnie. Zaraz Ci coś powiem. Koń. Koń jaki jest, każdy widzi. Dzieci, które od najmłodszych lat albo od urodzenia są otoczone więcej niż jednym językiem ojczystym, mają taką świadomość, że tego konia mogą nazwać na więcej niż jeden sposób. Że to nie jest tylko koń, że to jest horse. Więc ta świadomość bardzo ułatwia im funkcjonowanie w przyszłości, nabywanie właśnie tych języków oraz już bardzo pobudza mózg i kreatywność. Zatem myślę, że masz coraz mniej wątpliwości, jeśli chodzi o przekazywanie kolejnego języka czy drugiego języka od najmłodszego wieku. Mało tego, my, czyli my, rodzice, tutaj w Polsce, którzy interesują się tym tematem, mamy taką tendencję do tego, żeby zgłębiać temat, szukać jakichś tam za i przeciw. My w tak zwanym pierwszym świecie. Natomiast w trzecim świecie, jak to określiła moja koleżanka Ania Maternowska-Frasunkiewicz, która prowadzi profil Mama Lingwistka, która jest lingwistką z wykształcenia i pasjonatką nabywania języka przez dzieci. Ania ostatnio na swoim stories na Instagramie powiedziała o refleksjach, które miała po przeczytaniu książki Babel. Czyli Ania mówi, że my właśnie w tym pierwszym świecie zastanawiamy się bardzo dużo nad tym, jak te dzieci uczyć, jak im przekazywać ten drugi język. Natomiast w tym właśnie tak zwanym trzecim świecie, w krajach afrykańskich, w maleńkich wioskach, to się po prostu dzieje. Dzieci od urodzenia uczą się kilku języków i tam normalnym jest to, że kilkulatki posługują się już kilkoma językami. Językiem lokalnym, językiem matki, językiem kraju, oprócz tego językiem angielskim, językiem francuskim i nikt się specjalnie nad tym nie zastanawia. Zatem nie zastanawiajmy się i my. Teraz chciałam Tobie powiedzieć słowem podsumowania, co bym chciała, żebyś Ty zapamiętała, zapamiętał z tego odcinka. Nie pamiętaj nazwisk. Nie jest Ci to potrzebne. Nie musisz także pamiętać terminów, nie musisz wiedzieć, co to jest świadomość fonologiczna. Natomiast chcę, żeby w Twojej pamięci zostało jedno. Czy można uczyć języka obcego, drugiego, nie znając języka ojczystego? Tak, można. I to jest podsumowanie całego odcinka i właściwie to, co powinnam chyba od tego zacząć. I powinnam streścić ten odcinek i zmieścić go w minucie. Można uczyć języka obcego, nie znając ojczystego? Tak, można.
Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, jeżeli chcesz kontynuować wątki poruszone tutaj, jeżeli chcesz wiedzieć coś więcej, jeżeli chcesz, żebyśmy poszli w innym kierunku rozważań nad tym tematem, daj mi koniecznie znać w komentarzu. Ja bardzo chętnie rozwinę ten temat. Tymczasem zapraszam Cię na Bilikid do wszystkich naszych miejsc w sieci, które znajdziesz właśnie w opisie tego filmiku. Pozdrawiam serdecznie.